Narcyz nie wybiera partnera, wybiera ozdobę. Bo na początku jest bajka, jest zainteresowanie, uwaga, zaangażowanie. Jest czas, są prezenty, podróże, wiadomości o każdej porze dnia i nocy, jest zachwyt, intensywność oraz bliskość. I nie jest to przypadek, bo to jest plan. Osoba narcystyczna nie szuka równorzędnego partnera albo partnerki. Szuka trofeum, ozdoby, kogoś, kto będzie mógł dopełnić obraz perfekcyjnego życia. I na początku robi wszystko, aby cię od siebie uzależnić. Nieustępliwa dostępność, dominacja, opiekuńczość, kontrola ukryta pod płaszczykiem troski. Daje dużo, ale nie po to, by zbudować relację, tylko po to, aby mieć władzę. I kiedy już jesteś głęboko zaangażowany lub zaangażowana, oblicze się zmienia. I teraz z partnera stajesz się dodatkiem. Twoje potrzeby przestają się całkowicie liczyć. Zaczynasz walczyć o to, co kiedyś było normą. Czułość, kontakt, poczucie bezpieczeństwa. Oddajesz więcej i więcej i wciąż więcej, a dostajesz coraz mniej. I w końcu zaczynasz się zastanawiać, co zrobiłam, zrobiłem nie tak. Dlaczego już mnie nie kocha? Więc jeżeli czujesz, że jesteś w relacji, która zabiera ci więcej niż ci daje, to nie jest przypadek. To jest znak. A ty masz prawo do prawdziwej bliskości, a nie do gry, w której miłość zależy od twojego poświęcenia. Zajrzyj na świadomie żyć kropka p l, a tam znajdziesz narzędzia, które pomogą ci zrozumieć ten układ i wyjść z roli ozdoby, aby wrócić do bycia sobą. Bycia autentycznym, wolnym i świadomym.